Przyjazny środowisku i nowoczesny sposób nawożenia to BiOgardena. Dużo wyższa zawartość składników odżywczych niż w kompoście czy oborniku. Stały, przebadany skład nawozu. Neutralny zapach. BiOgardena odżywia rośliny, ale też użyźnia glebę. Nawóz dokarmia pożyteczne mikroorganizmy glebowe, które udostępniają roślinom cenne pierwiastki wprost do korzeni. Nawożenie przebiega zatem bez strat. I wystarczy jedno w sezonie. Nawożenie organiczne daje nam silniejsze rośliny, bardziej odporne na szkodniki i choroby. Nawożąc uzyskujemy lepsze wyniki. BiOgardena zawiera agrożel, który pomaga utrzymać wodę w glebie, co jest bardzo ważne w okresach suszy. BiOgardena jest bezpieczna dla ludzi, zwierząt i owadów. Taki zestaw zalet sprawia, że nawozy BiOgardena nie mają sobie równych. BiOgardena. Wyższa jakość nawożenia. Dowiedz się więcej na w w w kropka biogardena kropka p l.